Rozdział czwarty. Koncert. W dzień pierwszego koncertu, rychło w czas, wymyślono, by publiczność dostała świecące patyczki, które można by było zapiąć wokół nadgarstka jak bransoletki. Kupujący miejsca VIP dostawali je do pakietu z biletami i gadżetami, odbieranym w dniu koncertu. Reszta miała znaleźć swoje na numerowanych miejscach. Naszą grupkę wytypowano do tego zadania. Na każde siedzenie miał być glowstick oraz kartka z instrukcją w dwóch językach. Postawili nam kartony przy wejściu na trybuny. Trochę tego było. Żeby nie chodzić w tej z powrotem tak często, powkładałyśmy sobie w kieszenie wszystkiego do oporu. Rozkładałyśmy ulotki i glowsticki na siedzenia tak długo, aż zespół zaczął próbę i soundcheck. Przypomnijcie mi, czemu robimy to tak na ostatnią chwilę? Zapytała Aga. Bo tak, zaśmiała się Asia. Rzeczywiście, zapomniałam już, że tu wszystko tak działa. Na płycie boiska zebrał się mały tłumek. Wpuszczano szczęśliwców, posiadaczy niebotycznie drogich biletów VIP-owskich. Uprawniały one do zobaczenia zespołu w czasie próby. Musiałam przyznać, że to było coś. Wygłupiali się między sobą, ale do niektórych dźwięków tańczyli synchronicznie lub synchronicznie ruszali się inaczej, tworząc jakiś układ. Nawet z daleka robiło to wrażenie. Zapewne w strojach i przy oświetleniu sceny wyglądało to nieziemsko. Oficjalnie nie można było robić zdjęć, ale przymykali na to oko, dopóki nic nie wypłynęło. Więc dziewczyny robiły ukradkiem zdjęcia i tylko wieczorem w naszej sali pokazywały swoje zdobycze. My też cyknęłyśmy sobie jedno z chłopakami w tle. A co? Prawie nie było ich widać, ale miałyśmy pamiątkę. Fanką nie byłam, ale to nie przeszkadzało mi doceniać performance'u. Ani nawet bujać się do muzyki, chodząc kolejnymi rzędami i razem z fankami robić głośne Woo! Gdy zaczęli robić akrobacje. Atmosfera szybko mi się udzieliła i sądziłam, że gdybym szła na koncert, bawiłabym się równie dobrze jak pozostali uczestnicy. 3 godziny przy muzyce zleciały jak z bicza trzasu. Ladies, thank you for your warm applause, rozległo się z głośników. Zrobiłyśmy kolejne woo! I zespół zszedł ze sceny, machając do zebranych na płycie na odchodne. Pewnie mają lunch przed wyjściem, rzuciła któraś. My też idziemy, spojrzałam na zegarek. Niedługo zaczną wpuszczać na stadion resztę ludzi. Dobrze, że został nam ostatni rząd siedzeń. Dzień wcześniej, po lunchu, miałyśmy ostatnią przed koncertem odprawę i jeszcze nam powtórzono, kto się czym zajmuje. Asia i Dorota z dwoma innymi dziewczynami pomagały przy scenie. Nie mówiły o niczym innym od dnia, w którym rozdzielono obowiązki na koncert. Miały być na zapleczu sceny i pomagać ekipie scenicznej we wszystkim, czego potrzebowali. Oznaczało to niechybny kontakt z XTS.
Agę, ze względu na ukończone studia, przydzielono do pomocy w biurze prasowym, które działało w czasie koncertu i posiadało okno z dobrym widokiem na scenę. Ja dostałam rolę stewarta i miałam kierować zagubionych ludzi na właściwe miejsca. Kręciliśmy się w parach po korytarzu między sektorami, w uniformach i seledynowych kamizelkach z napisem STAFF na plecach, aby łatwo było nas znaleźć. Byłam w parze z Nataszą. Była super. Uśmiechnięta cały czas, z cierpliwością tłumaczyła ludziom po raz kolejny to samo. Na samym początku naszego dyżuru było bardzo intensywnie. Tłumy ludzi przewijały się w te i z powrotem, szukając właściwego wejścia na sektory albo właściwego miejsca. Sprawdzałyśmy bilety, bo ludzie często nie pamiętali, jakie naprawdę mają numery siedzeń. Kiedy na jedno miejsce przypadły dwie osoby i prawie rozkręcono awanturę, okazało się, że ktoś po prostu nie był w swoim rzędzie. Gdy tylko rozpoczął się koncert, na korytarzach uspokoiło się, ale na stadionie wrzało. Z pozostałymi stewardami zaglądałyśmy przez otwarte drzwi, prowadzące na schody w dół między siedzeniami. Kiedy nikt się nie kręcił i do niczego nas akurat nie potrzebowano, mogłyśmy trochę podpatrzeć, co się dzieje na scenie. Było gdzieś w połowie koncertu. Stałam z Nataszą w przejściu i podziwiałyśmy z daleka, jak XTS robi swoje show. Gdy na korytarzu dostrzegłam dwie nastolatki rozglądające się nerwowo. Z Nataszą spojrzałyśmy po sobie. Ja pójdę, zaoferowałam się, bo poprzednio ona kogoś odprowadzała. Dziewczyny zestresowały się, bo wracając z toalety nie mogły znaleźć swojego zejścia. Szukały jakiegoś charakterystycznego punktu, którego tu nie było. Sprawdziłam ich bilety. Okej, to nie ten sektor, zaprowadzę was. Od razu się uśmiechnęły z widoczną ulgą. Zeszłam z nimi na stadion i pokazałam ich rząd. Na środku było widać dwa puste miejsca. Zespół właśnie kończył piosenkę i podniosła się wrzawa. Zostawiłam je przy właściwym przejściu, ale jeszcze na szczycie obejrzałam się przez ramię i zobaczyłam, że cały czas stoją niepewnie na schodach. W rzędzie było sporo dzieciaków z rodzicami i chyba wstydziły się przeciskać między dorosłymi. Wróciłam do nich i rozejrzałam się. Członkowie zespołu schodzili ze sceny. Zaraz się uspokoi, pomyślałam. Dobra dziewczyny, jak powiem, to idziecie za mną i się nie zatrzymujecie. Pokiwały głowami wpatrzone we mnie jak w obrazek. Zespół zniknął, a ludzie częściowo wrócili na miejsca. Idziemy. Ruszyłam przodem między siedzeniami. Słowa przepraszam użyłam chyba z 50 razy. Było ciasno, ale nikt nie robił problemów. Każdy grzecznie siadał i wsuwał nogi, abyśmy mogły przejść. Widząc wściekle żarówiastą kamizelkę i identyfikator, ludzie nieco hamowali się z uwagami. Dotarłyśmy do właściwych miejsc, gdzie dziewczyny usiadły z wyraźną ulgą i podziękowały.
Ruszyłam w drogę powrotną, kiedy na scenie pojawiła się wielka metalowa kulista konstrukcja i podniósł się wrzask. Nie sądziłam, że takie młode dziewczyny mają tyle siły. Drąc się wściekle i skacząc, prawie mnie staranowały jakieś nastolatki. Wpadłam siedzącemu obok facetowi na kolana. Bardzo przepraszam, krzyknęłam, podnosząc się. Mężczyzna objął mnie w pasie, ponownie ściągając w dół. Pani siedzi, stratują panią, zanim się pani wydostanie. Siedziałam obcemu chłopu na kolanach i byłam w takim szoku, że nie wiedziałam, co mam zrobić. Dzieciaki szalały. Nie było jak stać, nie mówiąc o przyciskaniu się na koniec krzesełek. Na scenie w metalowej kuli stał Q. Na początku, gdy poruszał się pomiędzy elementami struktury, ludzie krzyczeli i skakali jak opętani. Gdy jednak melodia zwolniła, a on usiadł i zaczął śpiewać, publika ucichła. Miał niesamowity, niski głos z charakterystyczną chrypką. Ludzie patrzyli oniemiali w skupieniu na zjawisko, którym niewątpliwie był. Postanowiłam wykorzystać moment, żeby się wymknąć z miejsca, w którym się znalazłam. Dziękuję za rolę krzesła, powiedziałam i ruszyłam naprzód. Cała przyjemność po mojej stronie, zaśmiał się mężczyzna za mną. Wróciłam na swoje miejsce w drzwiach koło Nataszy, jak najszybciej mogłam. Idąc w górę schodów, obejrzałam się jeszcze tylko raz popatrzeć na piosenkarza. Z tej odległości był tylko małą, jasną postacią na tle srebrnej siatki. Jednak na wielkim ekranie za jego plecami pokazywano zbliżenie na twarz. Siedział z zamkniętymi oczami. Wyglądał, jakby śpiewał z głębi swojej duszy. Ruszyłam naprzód, a po schodach odprowadzały mnie jego słowa. Tylko mnie dostrzeż. Zobacz we mnie, tego prawdziwego mnie. Rozmawiałyśmy cicho jeszcze długo o wydarzeniach, przeżyciach i o tym, jak bardzo jesteśmy zmęczone, zamiast po prostu iść spać. Wszystkie wspomnienia krążyły cały czas żywe w głowie i pewnie nie pozwoliłyby nam odpłynąć w odmęty snu. Cieszyłyśmy się, że niedzielę miałyśmy wolną, bo kiedy się w końcu kładłyśmy, za oknami zaczynało świtać. Wstałyśmy dopiero na lunch. Na stadionie trwały prace porządkowe. Klopsy w sosie z ziemniakami i surówką smakowały mi bardziej niż kiedykolwiek. Na zmęczeniu doceniało się wszystko bardziej. A zwłaszcza, kiedy można było wrócić po jedzeniu do śpiwora i wyciągnąć obolałe nogi. Po koncercie miałam 35 tysięcy kroków w aplikacji zliczającej. Nic dziwnego, że bolały nas nogi. Przez cały czas wolontariatu nie zrobiłyśmy aż tyle dziennie, co w jeden wieczór. Dziś ich nie będzie. Odwróciłyśmy głowy w stronę Asi. Mam cynk, że po koncercie się regenerują i mają wolny dzień, powiedziała, patrząc w telefon. Pokiwałyśmy zgodnie głowami. Żadna nie miała sił na nic więcej. Nie miałyśmy nawet sił zapytać, skąd ma takie informacje.
Poniedziałek był dziki. Robili jakieś wielkie przemeblowanie sceny. Chcieli, aby każdy koncertowy wieczór był nieco inny, więc zamówione były różne aranżacje do zmontowania na każdy tydzień. Panował hałas i rozgardiaż. Wieczorem miałam tak serdecznie dosyć, że dziewczynom od razu powiedziałam, że po kolacji idę do swojej jamy. Nie chciało mi się nic, tylko wyciszyć głowę. Zmęczenie z soboty jeszcze ciągle ze mnie nie zeszło. Paradoksalnie, właśnie wtedy, gdy byłam tak bardzo wycieńczona, muzyki słuchałam bardzo głośno. Włączyłam swoją ulubioną listę i przysnęłam na stercie materacy, sama nie wiedząc kiedy. Coś załaskotało mnie w nos. Kiedy otworzyłam oczy, zobaczyłam nad sobą głowę z jasnymi włosami dotykającymi mojej twarzy i myślałam, że zejdę na zawał, tak się wystraszyłam. Kiedy się podniosłam, chłopak wskoczył na materacę i usiadł koło mnie. Głupi jesteś! Popchnęłam go rozdrażniona. Q zaczął się śmiać na całe gardło. Co to w ogóle robisz? Wzruszył ramionami. Ciągle jeszcze byłam zmęczona i trochę irytowało mnie, że dla zabawy zakłóca mi spokój. Asia opowiedziała mi o tym, jak na koniec koncertu zsunęli się w odgrodzone miejsce między sceną a tłumem. Wąski pas, którym poruszała się ochrona. Tłum prawie przewrócił barierki. Aga potwierdziła tę rewelację, mówiąc, że obserwując to z góry, przeżyli chwilę grozy. Przypomniało mi się to teraz i chciałam mu wbić szpilę, tylko dlatego, że wydawał się być w lepszym humorze niż ja. Słyszałam, że jesteście wrzodami na tyłku dla ochroniarzy w czasie koncertu. Wybuchnął ponownie głośnym, szczerym śmiechem. Może czasami. Po koncercie słyszałam co innego. Zaśmiał się znowu, rozumiejąc, o czym mówię. Trochę tego nie przemyśleliśmy. Nie zachowywał się, jakby zaraz miał iść. Westchnęłam i zaczęłam zwijać kabel słuchawek. Czego słuchasz? Wszystkiego poza wami, powiedziałam zgryźliwie. Uśmiechnął się i drążył dalej, a ja myślałam, że to wkurzające, że nie mogę go wkurzyć. Spojrzałam na ekran telefonu. Coldplay, zanim mnie obudziłeś. Włączyłam play i bezwiednie podałam mu jedną słuchawkę. Miałam ustawiony tryb losowy i następne uruchomiło się Tenacious D Tribute. Uśmiechnęłam się pod nosem. Zawsze bawiła mnie ta piosenka. Wymieniliśmy uwagi na jej temat, a potem na temat kolejnej, która się włączyła. Zapytałam o koncert i wtedy się rozgadał. Był wyraźnie podekscytowany. Opowiadał, jak bardzo jest to męczące i jednocześnie energetyzujące doświadczenie. Zapytał też, co robiłam w czasie koncertu i sama nie wiedząc czemu, opowiedziałam mu historię niespodziewanego siedzenia na kolanach czyjegoś ojca. Śmiał się serdecznie i zadawał pytania, jakby naprawdę obchodziło go wszystko, co mówię. Przez krótką chwilę wydawało mi się, że się znamy dłużej niż było naprawdę.
Przegadaliśmy długi czas, aż pikanie w jego telefonie stało się natarczywe i oddzwonił do kogoś, kto niecierpliwił się po drugiej stronie słuchawki. Mówił głównie po koreańsku, ale chcąc nie chcąc wychwyciłam tak i nie, które kojarzyłam. Idę, będziesz tu jutro o tej porze? Raczej tak, ale kto wie, jutro mam wolne, może zaszaleję na mieście i nie wrócę. Kolejnego wieczoru pojawił się ponownie. Byłam już przygotowana i nie spałam. Zachowywał się, jakbyśmy się znali trochę dłużej. Bez skrępowania pytał o różne rzeczy. Czym się zajmuję, skąd jestem. W końcu zapytał, jak mam na imię. Ty moje znasz, a sama mi się nie przedstawiłaś. Jestem Anna. Nie sądziłam, że cię to w ogóle interesuje. A przede wszystkim nie sądziłam, że się jeszcze spotkamy. Lubię poznawać ludzi. A to zupełnie odwrotnie niż ja. Przez chwilę rozważał, czy mówię serio, czy nie. Po czym roześmiał się, jakbym opowiedziała najlepszy dowcip, jaki słyszał. Jednak do kolejnego koncertu nie pojawił się więcej. Przynajmniej kiedy ja byłam w graciarni. I przemknęło mi przez myśl, że to by było na tyle z poznawaniem ludzi.